Cześć, ja jestem Dealer i witam w kolejnym filmie ze Skyrima Tajemnic i Ciekawostek. Dzisiejszy film, jak widzimy, zaczyna się od...
Wąchania końskich spalin.
Nasze dzisiejsze ciekawostki zaczniemy od pomnika Gjukara, a bardziej od tego, co znajdziemy obok. Pomnik ten jest tutaj pod Mortal, na lewo tutaj mamy Niebiańską Przystań. Ogólnie dużo tutaj rzeczy nie mam w pobliżu, bo tutaj nie bywałem w tej okolicy. Tu mamy na wschód Białą Grań. Lokację tam odkrytą podczas tego, gdy szukałem Niebiańskiej Przystani. Szczerze, chuj już w te szczegóły. Znajdziemy tutaj wielkiego kraba. Tutaj mamy ten pomnik. Tam są jakieś ruiny. A tutaj mamy trochę krabów. No cóż, kraby jak kraby, ale tutaj jest taki gigantyczny. I no, może najpierw pozbędę się zbędnego zagrożenia. No, patrzcie, jaki ten krab jest kurwa gigantyczny. Szczerze, lubię widzieć olbrzymie zwierzęta. Jakby zawsze ma to w sobie jakąś nutkę tajemnicy, jak na przykład ten ogromny wąż w Red Dead Redemption 2. Więc no, znajduje się tutaj taki krab. Znajdujemy się teraz w Markarcie, ponieważ znajduje się tu jedno nawiązanie. Znajduje się ono zaraz tutaj, jak wejdziemy do miasta. Mamy tutaj taki oto dom.
Przepraszam, wiesz coś może o tym domu?
Dom ten nie można otworzyć, bo potrzeba klucza.
Wchodził albo wychodził?
Jest to związane z pewnym sidequestem, który się tutaj znajduje i mieszkańcy twierdzą, że ten dom jest nawiedzony. Także najpierw trzeba się do niego dostać.
Przepraszam, wiesz coś może o tym domu?
Więc po rozmowie ze strażnikiem możemy wejść do tego domu i czas zobaczyć, co jest w środku.
Ale zapytani ludzie twierdzą, że nikt tu nie wchodzi ani stąd nie wychodzi.
No, pierdolenie, dom jest nawiedzony.
Słyszysz to?
W każdym razie wszystko jeszcze wygląda tutaj normalnie.
To stamtąd.
Dopiero jeśli będziemy progresować tego questa, to w końcu w tym domu zaczną pojawiać się zmiany. O, dość szybko poszło. W każdym razie strażnik się na nas rzucił, ponieważ Daedra tutaj nas do tego zmusiła.
Śmiertelniku, czeka cię nagroda.
W każdym razie zmienił się tu układ mebli i mniej więcej też mamy tutaj takie krzesła, które zostały ułożone w ten sposób, Te krzesła są ułożone w ten sposób nie bez powodu, bo jak powiedziałem wcześniej, jest to nawiązanie, a to jest nawiązanie do filmu Poltergeist, gdzie też to był film o duchach i właśnie krzesła były ułożone w całkiem podobny sposób. Znajdujemy się teraz w wichrowym tronie. Nie bez powodu, ponieważ jest to ciekawostka tylko na pecetach, ponieważ musimy użyć konsoli.
Jeszcze przejrzy na oczy. Udało nam się złapać
Wpisujemy więc TCL, co pozwala nam na no po prostu jest kurwa brak kolizji, tak? Czyli możemy sobie przeniknąć przez podłogę i mamy tutaj dwa kufry.
Jest z nami.
W pierwszym to nie mamy jakichś niesamowitych rzeczy, a w drugim mamy w cholerę księg czarów. Co te kufry tu robią? I to jest dobre pytanie. Ale co więcej, NPC to zauważą, chyba że ukradnę tutaj cokolwiek, tak mi się wydaje. Możemy przetestować, czy oni widzą spod podłogi, że im coś kradnę. Nikt nie widział, więc można legalnie na konsoli podlecieć i nikt nie będzie mieć raczej problemu. Robimy TCL. No i wracamy na właściwe tory. Znajdujemy się teraz na południe od miasta Helgen, w którym rozpoczyna się gra. Więc tutaj na południe od Helgen mamy granicę świata Skyrim. Też granicę, przez którą chcieliśmy chyba uciec i zostaliśmy złapani i tak się zaczęła fabuła. I przez tą bramę nie da się przejść. Ale istnieje sposób, żeby to oszukać. Więc najpierw robimy tak. Robimy TGM, aby być nieśmiertelni. Tak, kolejna ciekawostka z konsolą. I następnie robimy TCL. Wykorzystujemy trik na brak kolizji, by podlecieć jak najwyżej się da. Jak widzimy, blokuje nas tutaj ta granica. No cóż, mam wrażenie, że jestem pod niewłaściwą bramą i że jest więcej tych granic świata Skyrim. Ale to ewentualnie zaraz się poprawię. Więc muszę zrobić tak, żeby być jak najbliżej czubka tej góry. No i w sumie jestem. O, już w sumie chyba widzę z daleka, więc teraz używamy komendy. Jak to było? To było bodajże TFC. Tak. Teraz możemy używać wolnej kamery. Tutaj coś się zatrzęsło, prawdopodobnie nasza postać spadła i dlatego mamy godmoda, żeby nie zginąć. Więc teraz, skoro mamy TFC, to możemy sobie podlecieć i nieco sprawdzić, co kryje się tutaj poza mapą. Tutaj nieco coś migocze, ale to nie problem. Przynajmniej widać właściwą część przed nami.
Więc, proszę Państwa, jak widać, przed nami jest Biało-Złota Wieża. Biało-Złota Wieża to jest rzecz, nie wiem, miejsce, lokacja, która już była w poprzednich Elder Scrollsach i prawdopodobnie miała powrócić i w tym Elder Scrollsie. Widzimy, ile tutaj miało być terenu. Co prawda wszystko tutaj skacze, ale prawdopodobnie może mieliśmy tu dostać grywalny teren, a co więcej, tą wieżę. Ale jak widzimy, to pozostało chyba tylko pomysłem, który jednak opuścił piątą odsłonę Elder Scrollsa. Odcinek ten zakończymy bardzo małym nawiązaniem, które znajduje się w pobliżu wsi Karthwasten. Byliśmy już w jednym z poprzednich odcinków w pobliżu tej wsi, gdzie stałem tak, patrzyłem na tą wieś i pokazywałem nawiązanie do 300, do filmu 300, które znajdowało się w tym miejscu. Zaraz obok jednak mamy drugie nawiązanie, nawiązanie do książki noszącej nazwę Romeo i Julia. No cóż, to raczej każdy kojarzy ten tytuł. Najpierw jednak bym utłukł tego wilka. Jak już się to udało, to znajduje się tutaj, nie wiem jakby to powiedzieć, stoi sobie słup. No i mamy tutaj kobietę, która popełniła samobójstwo. I obok trupa, który leży już tutaj trochę. No i jest to nawiązanie do Romea i Julii. A więc to na tyle z tego filmu. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmów ze Skyrima. Ja na chwilę obecną się żegnam. Elo.